Oddychanie jest istotą naszego życia. Czym oddychamy na co dzień? Poziom zanieczyszczenia powietrza w pomieszczeniach może być nawet 100 razy większy niż poziom zanieczyszczenia powietrza na zewnątrz. Mimo wszystko większość z nas ponad 90% swojego czasu spędza w pomieszczeniach. Kiedy gotujemy, zapachy, gazy i produkty spalania rozchodzą się w powietrzu. Żyjemy w królestwie kurzu i różnych mikrocząsteczek. Dwutlenek węgla trafia do atmosfery. Tak samo pary środków chemicznych, których używamy w domu. Niewentylowane pomieszczenia gromadzą wirusy i bakterie. Prowadzi to do powstawania pleśni i skraplania wilgoci na oknach. Jeśli mamy kominek w domu, tlenek węgla może przenikać do pokojów. Oczywiście najprostszym sposobem, aby przewietrzyć pomieszczenia, jest otwarcie okien. Jednak otwarte okna powodują, że do wewnątrz dostaje się dużo hałasu, kurzu, alergenów, owadów i pasożytów. Otwarcie okien w zimę powoduje natychmiastową utratę ciepła, jak również niezdrowe przeciągi. Nawet jeśli wietrzymy pokój przez 3 godziny, to świeżym powietrzem będziemy się cieszyć tylko pół godziny. Jak możemy żyć w zdrowym środowisku, oddychać świeżym powietrzem i oszczędzać energię? Komfort w domu zagwarantuje nam energooszczędny system wentylacji z odzyskiem ciepła. Jak działa taki system? Pokoje wyposażone są w kanały doprowadzające świeże i odprowadzające zużyte powietrze. System obsługuje centrala wentylacyjna. Świeże powietrze z zewnątrz jest zasysane do pomieszczeń. Zanieczyszczone powietrze jest zasysane z pomieszczeń do centrali wentylacyjnej tak, aby uniknąć zmieszania z powietrzem świeżym. Po tym, jak świeże powietrze zostaje oczyszczone, pochłania ono ciepło z powietrza wyciąganego z pomieszczeń, a następnie oddawanego na zewnątrz. W ten sposób uzyskujemy dużą oszczędność energii potrzebnej do ogrzania powietrza. Ten proces nazywa się odzyskiem ciepła. Ogrzane powietrze jest dostarczone do pokoi. Innowacyjny, obrotowy wymiennik ciepła stosowany w centralach wentylacyjnych KOMFOVENT może odzyskać nawet do 92% ciepła. Nie możemy zobaczyć lub usłyszeć świeżego powietrza, być może nawet go nie wyczujemy. Możemy za to stworzyć bezpieczne i zdrowe środowisko dla swojej rodziny. Centrale wentylacyjne KOMFOVENT. Świeże powietrze dla Twojego domu.